Tylko nasram komuś do pizdy. Kurwa skończy Fortnite, a wypierdalać stąd nawet. Co mnie będzie to interesowało, co mnie kurwa będziesz ograniczać, szmato. Wyjdź. No. Okej, dobra, spierdalaj. Czemu ja mam tego skina? Nie wiem. Weźmy ją. Zmieniłem sobie na zielony. A jeżeli ci się coś kurwa nie podoba, to wyjdź. Taki teraz jestem. Bierzemy tu ten staw kurwa, który zawsze miałem. Tutaj skrzydełka niestety nie mogą być te. Pierdolnijmy. No, to. Dobra, biorę to. A, to jest akurat okej. No i lecimy na solo. Bez żadnej kurwa tutaj ganianiny czy czegoś innego kurwa. W dupie, o, ale fajne, nie stać mnie. Za pieniądze jest co? Jest coś kurwa za pieniądze? W dół, w dół. To jest do kupienia, ale nie mam pieniędzy. W sensie mam tyle, ale... O kurwa, ej, to bym kupił. Ale nie stać mnie. Ale to... O to... To jest 600 fałdolców, to jest zajebiste. Szczerze, ja bym na to poszedł. Pieniędzy nie mam. Ale chuj! Midas! Wszystko, czego tylko dotknę, to staje się gównem! Sraką! Wszystko, czego tylko dotkniesz, to staje się gównem. Ktoś dzwoni, ciekawe kto to, muszę to sprawdzić. Frizawka wróciła do was, wasza ulubiona frizawka. A w ogóle może ktoś za... A, nikt nie pytał. Dobra, wyjdź. Wyjdź. Do John Sines. John Sines, kurwa. Pokaż coś na pewno. John Joneses, no to mówię John Sines. Wszystko to jest kurwa uzgodnione z szefem mafii, Gandzia mafii. Więc jeżeli ci coś kurwa nie pasuje, to wyjazd, trzyma to pierdolona. Ja ci mam tutaj na ćwierć strzała, więc kurwa jak ci się coś nie podoba, to możesz wyjść kurwa i nie wracać jak dla mnie, nie? No. Ej kurwa, bo tutaj ktoś ląduje. Jakaś szmata, dziwka, dlatego ja polecę tył. Wezmę to.
No i na chuj mi rzucasz te nejdy. Powiedz mi. O kurwa! No, no, no. Ktoś jeszcze chce wpierdol? A, cię rozpierdolę. Daj mi to. No, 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 se kurwa postrzelasz. Ja ci tak do matki będę mógł strzelać zaraz. O, ale pierdolniesz, stary, zaraz. Ten chłop jebnie. Na hita, nie? On jest zlikwidowany. Dobra, spierdalam. I na chuj tak? A, no dobra. Dobra, wezmę nejdy. No tak, nejdy. Pierdolnę tu. Jak jebnę od nejdów, to pierdolnę na zawał. Przysięgam. Trzeba być debilem, żeby umrzeć od nejdów. Przysięgam. Dobra, spierdalamy. Z John Cenesów. Co kurwa? No, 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 no. Ta, ale kto mówi? Nie, Bartka nie ma w domu, Bartka nie ma w domu, Bartka nie ma w domu. A co? Bartka w domu nie ma. Do widzenia, proszę pani. O, mama Bartka dzwoniła. O kurwa. Dobra, tutaj zaraz bandagę będą używane. No i na chuj kurwa strzelasz! Na chuj kurwa strzelasz! Powiedz mi. Na chuj kurwa strzelasz? No co kurwa? Aha! Dobra, wyjdź z tego domu. Hejterką jesteś. Mhm. Mhm. Ach, wkurzyłem się trochę.
Ach. No, trochę się tutaj zezłościłem. No. Oj, oj, oj. A to tak niedużo, tak się mało zezłościłem. Mało. Okej. Mów dalej. Dobra. W grze mamy JD 2009. Teraz nie co na się wszystko gra. Pojebało mi się coś, więc robię Bombsite 2. A Boże, kurwa. Wiem, że Bombsite A jest lepsze, ale nie rozumiem, dlaczego cały czas Bombsite B. Ale a dobra, wyjdź stąd. Wyjdź. Nie podoba ci się coś, to spierdalaj. Kurwa! Doleć, albo cię rozpierdolę. Mhm. Okej. Okej, mhm. Tak, Adasia nie ma w domu, przepraszam. Jeżeli pani się coś nie podoba, może pani wyjść. Jeżeli się jednak pani podoba, to może pani zostać. Tak, sam nie wiem, do kogo pierdolę, ale... Okej. Dobra, zmarnuję to. Dawaj, dawaj. Dawaj! Ale ktoś tu był. A na chuja się będę skradał. Kim ja kurwa jestem? Wyjdź. Ale cię rozpierdolę. Oponent. Kurwa! Szmato pierdolona! Wyjdź. A cię rozpierdolę. Mówiłem? Na chuj kurwa strzelasz? Na chuj kurwa strzelasz? Chujowy miał te itemy. Ty, co ja wypierdalam?
O! No i dropnęło mi się coś, co chciałem. Żeby się dropnęło. Ciekawe, gdzie mnie to przeniesie. Albo nigdzie. Mam tutaj lepszy dostęp. Kurwa! Widziałeś to? No i nie mam maców. Świetnie. No czemu ja się mantlować nie mogę? Okej, dobra, złapałem się. Jakbym się nie złapał, to w sumie to nic. Przegrałbym. I tyle. O, no i super. I się mogę już bić. Dobra. Pyk. Aha, nie mam maców. Okej, rozumiem. Okej. Okej. Kurczę. Dobra, pozbieram macy, aby móc grać jakoś tam po chamsku, ale grać. Gdyż widzowie, jak możecie... Aha, nie mam widzów, no tak. Gdyż osoba oglądająca to, która zapewne już skonsultowała się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż moje filmy zagrażają życiu lub zdrowiu, ale <clears throat> no. Nikt mnie chyba raczej nie ogląda. Ale pierdolniesz, ale jebniesz. No to pierdolniesz. No co kurwa budujesz, szmato? Nie! No nie dasz kurwa gra, dobra, spierdalam! Szmato pierdol...